To jest własność prywatna!
Wszystko wspólne jest, wspólne! Wszystko do ludu należy!
A gówno! Komuna dawno się skończyła!
Precz z komuną!
Przepraszam bardzo, co tu się dzieje? Pan Boczek rano ukradł mi rower, a teraz stara sobie przywłaszczyć papier toaletowy. No.
No, Malinowska też się na niego skarżyła, że wszedł, wziął sobie paczkę ryżu i wyszedł, jak gdyby nigdy nic nie płacąc. A jak za nim wyleciała, to postraszył ją bombą atomową.
Bo wszystko wspólne teraz będzie! Wspólne będzie od teraz! Tak jest!
Panie Boczek, panie Boczek, ja panu coś powiem. Proszę pana, panu się chyba ustroje popierdzi. Proszę pana, tu jest Polska! Tu jest Polska! Europejsko-demokratyczna. I ja o takę Polskę walczyłem. I, i jak się panu coś nie podoba, wypierdzielać do Chin! Tyle w temacie.
Cywilizacja Zachodu nie ma żadnej przyszłości. To degrengolada i złodziejski chaos. Tylko społeczeństwa zmodyfikowane genetycznie pod posłusznym przywództwem najwyższego wodza i zdyscyplinowane ideowo mogą stawić czoła zmianom nadchodzącym we współczesnym świecie.
Ja nie wiem jak państwo, ale mnie się to chyba k***a śni.